Z lekkim żalem zostawiając za plecami tajskie wysepki, jak najszybciej muszę dostać się do sąsiedniego kraju. Kraju kojarzącego się, no właśnie, sam jeszcze nie wiem za bardzo z czym. O ile przy wzmiance o tak barwnym kawałku świata jak Azja Południowo-Wschodnia, zapewne każdemu przed oczami staną obrazy tajskiego jedzenia, wietnamskich skuterów albo singapurskiego porządku. O tyle pewien kraj w samym sercu regionu z jakiegoś powodu nie dorobił się aż tak ikonicznego statusu. Chociaż powiedzieć, że Malezja pozostaje nieodkryta, byłoby sporym nadużyciem. To na pewno nie jest ona krajem pierwszego wyboru dla większości podróżników planujących wyjazd do Azji. Ale zanim tam dotrę, najpierw muszę wydostać się z Tajlandii, co wcale nie musi okazać się tak trywialnym zadaniem. Zwłaszcza kiedy zaplanowało się drogę z charakterystyczną dla mnie najwyższą pieczołowitością.
Teraz weź i se dojedź do granicy. Nawet nie wiem, jak się ta wiocha nazywa, tam przygraniczna. Nie wiem skąd jedzie do niej autobus, czy w ogóle jedzie, czy cokolwiek jedzie, czy otwarta jest ta granica, kurwa. Nawet nic nie sprawdzałem. No, czyli będziemy się tłuc na granicy, którą przekroczę w środku nocy w jakichś, w jakichś niespodziewanych jeszcze do tego momentu okolicznościach, czyli tak jak zwykle w sumie. A, takie życie.
Where you would like to go to which area?
Hmm?
Where you want to go?
Bus station.
Bus station, okay. Follow me here.
Oh, <laughs> how much?
Uh, and after that, where you going next?
Malaysia.
Malaysia today is no more bus.
No more bus.
Yes, they got only one time per day. They have uh, eleven o'clock, only one per day.
Ah, okay, but uh, anyways, like to the border at least.
To the border, uh, not possible to go because the bus is finished. If you go from here, you can go to Trang only. To Trang. Or you want to go to the uh, hat yai?
Yeah.
Hat yai can do. By minibus, by big bus. Yeah, yes.
Big bus.
They leave at four o'clock. Next one.
Four o'clock.
Yes.
Okay.
Yeah, you can go.
Perfect.
Okay.
Uh, how much you want from me?
Uh, from here to bus station, three hundred baht.
No, come on.
How much you pay?
two hundred. A, za dużo i tak te dwieście, ale jak mówię, że o, o szesnastej jest autobus, to możliwe, że to jest moja ostatnia szansa, żeby się dzisiaj stąd wydostać.
Chociaż chętnie pozwiedzałbym jeszcze południe Tajlandii. Niestety muszę zwijać się stamtąd w podskokach, ze względu na datę wyjazdu wbitą w paszportowym stemplu.
Jakaś taka posępna ta wiocha.
Hat Yai. To będzie moje, to już się nauczyłem. Hello? Hat Yai?
Number four. Wow.
Hello, Hat Yai? Main road.
Bus stop at the main road.
Okay.
Can you buy ticket from here and you waiting there?
Autobus, na który sprzedają tutaj bilety, nie zatrzymuje się na tym dworcu, tylko gdzieś na głównej drodze. Motorbike. You're, you're taking motorbike. One moment. Dobra, bo się zabiję, muszę się trzymać. No, jestem, ale was akcja ominęła. Potrafił się zgubić we własnym mieście. Pewnie całe życie pracuje, wożąc ludzi z dworca na autobus. Ani słowa po angielsku oczywiście i się dogadaj z nim. Zawiózł mnie z powrotem na ten dworzec. Ale co mu powiem? Po jakiemu się z nim dogadam? No, poszedłem do baby w kasie biletowej. Ona go opierdoliła, powiedziała mu, gdzie ma jechać. I mnie zawiózł. Już jest piętnaście minut po czasie, kiedy autobus powinien stąd odjechać. Ale o dziwo podobno nie odjechał jeszcze. Może też się zgubił. Cud się stał pewnego razu. To jest dworzec, gdzie właśnie wysadził mnie autobus. Lecz byłem zaaferowany szukaniem kolejnego i zapomniałem to nagrać. Ten wiekopomny moment. Następnego nie znalazłem, ale na szczęście mam aplikację do szukania kierowców, którzy mnie może zawiozą do granicy. Mam godzinę i dziesięć minut do zamknięcia przejścia granicznego, a mapa wskazuje, iż znajduje się ona pięćdziesiąt minut jazdy stąd. <laughs> No, może być ciekawie. O, chyba mój kiero? Miał być szary Nis, to jest Nissan? Czego nic nie mówicie, czy to Nissan, czy nie Nissan? Dobra, kończę. dziesięć minut przed zamknięciem przejścia granicznego. Zobaczymy, czy to ma szansę się udać w ogóle. No i już się wyjaśniło. Powiedzieli, że tutaj niby otwarte jeszcze jest, ale w Malezji mnie nie wpuszczą. E, więc oni, oni mnie też nie przepuszczą. Wszędzie jest napisane, że w Malezji jest właśnie dłużej przejście otwarte. No ale trudno, no co im poradzę. Tutaj jest na szczęście dużo hoteli naokoło.
Nawet w jakiejś przygranicznej dziurze, której nie ma na mapie, i tak jest w centrum melanż i ulica z... Ja pieprzę. Auta takie z malezyjskimi blachami stoją. Się przyjeżdżają chłopcy bawić za granicę. One day trzysta batów, dobra. W sensie hotel zauważyłem. A C working? This? Okej. Dobra, tylko czy aby nie ma robactwa, tylko sprawdzić. No za pięknie to tu nie jest, <laughs> trzeba przyznać. Ale wygląda na to, iż nie znalazłem żadnego robaka póki co. Dobra. Niewątpliwym minusem tego miejsca jest bardzo duża ilość bezpańskich psów, jak w Indiach. Tego nie było wcześniej w, Taj- w Tajlandii i to jakieś takie są bardzo aktywne, wyszczekane, powiedziałbym. Dziś niestety nie przywitał mnie za oknem taki widok jak przez ostatnie dni. Jednym z czynników, który mógł mieć na to wpływ, był brak okna, ale znalazłoby się też kilka innych. Tak czy inaczej, nie powiem, żebym się specjalnie dobrze wyspał, a to z tego względu, iż odkryłem na swojej nodze ukąszenia charakterystyczne dla pluskiew. Pluskwy, pluskwy gryzą w takie trójkąciki. Trzy razy obok siebie. Później całą noc przeszukiwałem łóżko. W tenże oto sposób niewyspany udaję się na granicę z Malezją. Wygląda na to, że witamy niniejszym w Malezji. Nie do wiary, że to tak przebiegło, jak przebiegło. Ja zawsze idąc na granicę, jakoś tam się przygotowuję, może niekoniecznie, żebym się nie wiadomo jak przejmował, ale zabukuję sobie ten nocleg, jakiś tam udawany bilet lotniczy, żeby gdyby się ktoś spytał, ile zostaje. A tutaj jeszcze straszą z tą Malezją i Singapurem, że są bardzo restrykcyjne przepisy przeciw jakieś tam narkotykowe i na przykład niektóre leki, które są legalne gdzie indziej, mogą być tutaj nielegalne, więc trzeba sprawdzić. Tymczasem wchodzi się do ogromnego budynku, który wygląda jak więzienie. Byłem tam jedynym przechodzącym piechotą. Przywitał mnie, znaczy właściwie przywitał, siedział patrząc się na mnie, jedyny dostępny oficer imigracyjny. Po czym dałem mu paszport, wbił pieczątkę, pokazał tak na wyjście. I tyle. To nie odezwał się ten człowiek do mnie ani jednym słowem.
I już, nie no, byłem pewien, że dobra, pieczątkę dostałem, to gdzieś tu jeszcze jakaś kontrola będzie, jeszcze coś. No nic, jestem sobie w Malezji. Gorzej, że po tej stronie granicy nie ma tu kompletnie nic, tylko autostrada. Nawet nie ma skrawka cienia, żeby się schronić, nie ma bankomatu, żeby hajs wziąć. No nic, tylko stopa idzie łapać. A w ogóle na samym przejściu granicznym akurat mi się plecak rozdupcył, musiałem go tak pomotać, bo się rozerwało. No i udało się dość sprawnie. Very good roads. Same in Malaysia and Thailand, very good roads.
Yeah. Very good ah.
Yeah.
Autostopem dojeżdżam do niejakiego miasteczka Changlun.
No dalekośmy się nie najechali, ale do najbliższego miasteczka, gdzie znajduje się siedem eleven, bankomat. Jakby nie szło, nie szło z autostopem, to jakiś postój autobusów. Trochę to miasteczko wygląda jak na dzikim zachodzie. Pieniążka sobie wziąłem, patrzcie, jakie ładne mają pieniążki. Nazywają się Ringgit malezyjski. Ta pogoda trochę nie sprzyja, żeby wystawać na asfalcie. Zaraz udaru dostanę. A oni to się nie chcą zatrzymywać. Dlaczego? Ej, właśnie obadałem na mapie, że stoję dokładnie naprzeciwko dworca autobusowego, który jest tam. Ten o'clock. Bilet kosztował siedemnaście złotych i wieczór nad morzem. Ach, a teraz mam jeszcze godzinę akurat do odjazdu, to sobie co zjem. Co byście woleli? Sup, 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 same supy.
How?
Hello? Na pierwszy malajski posiłek wybrałem oczywiście sup tulang, czyli, jak każdy zapewne się domyśla, tę słynną y, zupę na wołowej kości aromatycznymi przyprawami jak kolendra, cynamon, chili, cebula czy anyż. Nie, nie mówię tego z telefonu, który tu leży, mówię z głowy oczywiście. Jest to też danie bardzo podobne do filipińskiej ni Nilagang Baka. No tak, zawsze, zawsze z czymś mi się kojarzyło. Kurwa, ciekawe jak to smakuje. Mm, no, taki o. Rosół z gotowaną krówką. Za dwanaście ringgitów jest to całkiem niezły deal, o ile się nie pożygam. Jakież ma oczy niebieskie.
Dworcowa zupa daje nam przedsmak tego, do jak zaskakującego pod kątem cenowym kraju właśnie wjechałem. Wydając niecałe trzy dychy, jestem już najedzony i mam zapewniony transport na grubo ponad sto kilometrów.
To jeszcze nie jest koniec wycieczki. Patrzę, że to chyba nie będzie zbyt skomplikowane. Tu jest terminal na dwo... na autobusy. Dla autobusów, Boże. Dalekobieżnych, a tutaj dla miejskich. Patrzcie, jaki śmieszny ten język. Ticket counter to jest counter ticket. Taxi to jest taxi, a ferry to jest ferry. Terminal, w którym teraz jestem, znajduje się w mm, jednym z miasteczek składających się na aglomerację miejscową, które nazywa się But- Butterworth. A jednak to nie będzie takie proste. To mnie teraz Malezja zaskoczyła. To znaczy powiedzieli mi, że o dwudziestej trzydzieści jest ostatni transport między miejscem, gdzie jestem, a miejscem, gdzie chcę dotrzeć. I jest to prom. To tak jakby o dwudziestej trzydzieści był e, ostatni transport między Gdańskiem a Gdynią. I nic więcej. Później taksówka tylko sobie bierze, chuj wie skąd. Tu się w ogóle nie da piechotą wydostać z tego.
Z miasta Butterworth na wyspę Penang, zwaną też Pinang, prowadzi trzynasto i pół kilometrowy most ponad wodami cieśniny Malakka. Swój bieg kończy w aglomeracji George Town, gdzie zamierzam się zatrzymać.
No i już. dwadzieścia ringgitów za przejechanie dwudziestu sześciu czy dwudziestu siedmiu kilometrów. Niebywałe to jest. Niebywałe jest również, jak ten kraj sprawia wrażenie rozwiniętego. To znaczy, ja się nie spodziewałem, że tutaj będzie dżungla i ludzie, którzy wyszli z jaskini, ale mimo wszystko ani przez moment nie jechałem żadną drogą, która miałaby mniej niż dwa pasy. Zazwyczaj są to trzy lub cztery. Właśnie przejechaliśmy czternastokilometrowy most nad kawałkiem oceanu, a poza tym w ogóle jak to miasto wygląda. Wieżowców widziałem więcej niż w Warszawie już. Jakoś, jakoś tak specyficznie to jest. Kurczę, zaciekawił mnie ten kraj. Spodziewałem się, że będzie to taka nudna wersja Tajlandii, bardziej ułożonej i z mniejszą ilością imprez, ale już widzę, że jest tu inaczej.
Miasto George Town na wybrzeżu wyspy Penang jest stolicą stanu Penang i wraz z kilkoma sąsiednimi miastami tworzy drugą największą metropolię Malezji. Tak czy inaczej, jeśli zdarzy wam się być w okolicy, wystarczy powiedzieć, że jesteście na Penang i mniej więcej wiadomo, o co chodzi.
Strasznie słaby ten hostel, muszę powiedzieć. Nie wyspałem się.
Teraz mi to bardziej przypomina jakieś takie chyba chińskie miasteczko, ale odkrycie. Nie byłem w Chinach, a tutaj mieszka większość Chińczyków, więc stwierdziłem, że tak pewnie wygląda chińskie miasteczko. Tym niemniej zapewne nie jest to stwierdzenie dalekie od prawdy.
Przez stulecia miejscowe tradycje mieszały się tutaj z wpływami kolonizatorów, którzy nawet nazwali wyspę Perłą Orientu. Chociaż kraj zamieszkuje lokalna muzułmańska ludność zwana Malajami, to stanowią oni tylko około połowy społeczeństwa. Na drugą połowę składają się Chińczycy, Hindusi i kilka innych mniejszości, a cała ta mieszanka nadaje Malezji unikalny charakter, widoczny na każdym kroku do teraz.
Ot i wyszło takie nie wiadomo co, ale ma to swój klimat. Stare miasto w George Town wpisane zostało na listę światowego dziedzictwa UNESCO. Jest tu ładnie. Nie ma tu żadnego sklepu, mimo że łażę od godziny, co bardzo wyraźnie kontrastuje z Tajlandią, gdzie wszystko było dostępne dwadzieścia cztery na dobę od ręki, a tutaj nie mam gdzie sobie wody kupić. Ale ja nie o tym chciałem mówić. Otóż słynną atrakcją tej dzielnicy są murale, których widzia- widziałem, dobra, spokojnie, których widziałem do tej pory ledwie kilka i w ogóle jak ktoś by pomyślał, że to może jakieś tradycyjne chińskie dzieła sztuki, to już spieszę wy- z wyjaśnieniem, że powstały one dziesięć lat temu, namalowane przez Litwina na festiwal. To jest taka ala turystyczna gra, jak w, w te zbieranie Pokemonów, to się zbiera zdjęcia na tych muralach. Zobaczcie w ogóle tutaj na stoisku z pamiątkami, jaką fajną flagę ma ten stan Pen- Penang, w którym teraz jesteśmy.
Z jakiegoś powodu wyspa Penang słynie z ponoć najlepszego w Malezji ulicznego jedzenia.
A skoro jesteśmy na wyspie, to chodźmy na jej wybrzeże. To właśnie na wybrzeżu. Na takich, hmm, jak to powiedzieć, takie to takie, gdzie statki cumują, takie długie molo. O, <laughs> no coś takiego. Tak, takie stare dzielnice rybackie. Nazywają się tutaj te miejsca jetties i podobno właśnie w nich można najtaniej i najlepiej zjeść.
Ho, ho. Weź coś wybierz. Tego jest nieskończoność. Dobra, to mi się wydaje takie najbardziej chyba lokalne. To jest dobre, ale... Nie no, nie ma się czym podniecać, jest okej po prostu. Oto najsłynniejszy, najsłynniejsza z jetties, czyli Chew Jetty. W sumie w niektórych krajach takie konstrukcje można by nazwać slumsem przy brzegu, e, na palach, ale od slumsu to miejsce odróżnia to, że oni tutaj nie mieszkają na dziko i nie robią tego z biedy, tylko dlatego, że tak jest po prostu fajnie. Kiedyś pewnie to było z biedy, nie? Ten mural w ogóle jest słynny, widziałem go na kilku magnesach już.
Póki co moje doświadczenia kulinarne z George Town zdają się doskonałą alegorią klimatu całego miasta. Mimo że jedzenie jest barwne, egzotyczne i świetnie wygląda na zdjęciach, to kiedy odłożyć na bok walory estetyczne, w smaku okazuje się jakby trochę sztuczne. Podobnie senne uliczki Starego Miasta, kiedy minie początkowy zachwyt urokliwymi zaułkami, sprawiają wrażenie nieco pozbawionej życia instalacji artystycznej.
Zabawnie to wygląda, że ten budynek to przecież jest wysokości przeciętnego bloku na polskim blokowisku. A tu za nim coś takiego.
Ciekawe, że nowoczesna część miasta, chociaż od starówki z pozoru różni się wszystkim, to wywołuje dokładnie to samo wrażenie przerysowanej atrapy. Na koniec dnia postanawiam dla odmiany zobaczyć coś naturalnego.
Niby parę przystanków jedną i tą samą linią, ale trochę się jedzie przez miasta, dżungle, góry, doliny. Najważniejsze, że udało się załapać jeszcze na ostatnie promienie słońca w miejscu, gdzie owe ostatnie promienie ponoć najlep-, najlepiej oglądać na całej wyspie. Czyli, czyli nie na tym zadupiu, trochę o przystanek za daleko pojechałem, ale się wrócę piechotą. Witam na plaży Batu Ferringhi. Jakby ktoś chciał znać różnicę między tajskimi i malezyjskimi plażami, to na tajskich plażach w większości miejsc był zakaz wprowadzania zwierząt. Za to był nakaz melanżowania. Natomiast tutaj jest trzydzieści pięć stopni. Jacyś ci ludzie są tacy, tacy smutni. Może dlatego, że przyjeżdżam z krainy uśmiechu, to każdy kraj będzie mi się wydawał smutny. Ale mimo wszystko, no tak jest tutaj. Fajnie jest, ciekawie, intrygująco, ale, ale smutno jakoś właśnie.
Nie powiem, że życie nocne w George Town nie istnieje, w końcu mowa o trzymilionowej metropolii. Niemniej, gdyby ktoś przypadkiem przyjechał tam akurat prosto z Tajlandii, to miałby prawo poczuć się przyzwyczajony do nieco innych standardów.
Ależ to jest fajne rozwiązanie, że wszystkie praktycznie te budynki mają takie, jak to się nazywa, krużganki, które chronią zarówno przed deszczem, jak i przed słońcem i można chodzić po całym mieście pod dachem.
Póki co moje odczucia z Malezji najlepiej byłoby nazwać mieszanymi. Na szczęście w tej podróży zdecydowanie nie powiedziała jeszcze swojego ostatniego słowa. Mnie tymczasem na koniec pobytu na Penang przychodzi wylądować pod mostem.
Tak, pod mostem, jednak nie byle jakim mostem. Jest to bowiem siódmy najdłuższy most świata. Liczy sobie dwadzieścia cztery kilometry. Nie, to nie jest ten, e, którym tutaj przyjechałem pierwszego dnia. Tamten, e, to jest Penang Bridge jeden, to jest jakaś tam śmieszna kładka, ledwie trzynaście i pół kilometra. Natomiast ten tutaj, Penang Bridge dwa, Jak widzicie te wyspy może na horyzoncie. Mogłoby wam się wydawać, że on na nie prowadzi. Nic bardziej mylnego, one są mniej więcej w połowie jego długości. Most kończy się. Ho, ho, nie wiem, czy kamera to łapie w ogóle tam na horyzoncie. Ledwo widoczne są górki z Półwyspu Malajskiego. Coś takiego robi wrażenie. Żegnam się, do zobaczenia. Jak chodzi o mój pobyt na wyspie Penang, to prawdopodobnie byłoby już na tyle. Jeśli Ci się podobało i chciałabyś lub chciałbyś jakoś pomóc w rozwoju kanału, to pamiętaj, że kliknięcie subskrypcji, łapki, dzwoneczka, napisanie komentarza, udostępnienie na pewno bardzo w tym celu pomogą, a jeśli z jakiegoś powodu Ci się nie podobało, to i tak zapraszam na następne odcinki. Może zmienisz zdanie.